Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Inside Solution One. Przed Wami Tomasz Piwoński, zarządzający funduszem Solution One, a w dzisiejszym odcinku, no w końcu coś się dzieje w ogóle. To bardzo się cieszę, lubię takie odcinki, tyle się dzieje na rynku. Jeszcze nie było mnie ostatnio w piątek, więc się skumulowało, nazbierało, więc przedstawiam Wam dzisiejszą agendę. Czy firmom brakuje płynności? Taki temat może nie związany z tym, co się dzieje tak stricte teraz na rynkach, ale myślę, że temat ciekawy i w kontekście spadków na giełdzie także. Zaraz powiem, o co chodzi. W Hiszpania wygania bucket shopy, o XTB słów kilka. Indeksy wymazują wzrosty, czyli o tych spadkach z ostatnich paru dni. Inside Crypto, czyli stały bloczek, który wprowadzam od dziś zawsze jako ostatni temat będzie podsumowanie rynku kryptowalut. No i inside@solution-one.eu, czyli nasz e-mail interwencyjny, gdzie możecie zgłaszać chęć dołączenia się do naszej bazy mailingowej. No i żeby dostawać trochę szybciej informacje, po prostu wrzucamy, będziemy wrzucać, bo jeszcze nie zaczęliśmy, na razie zbieramy tę bazę. Najpierw idzie mailing do ludzi, którzy są na mailingu, później na Twitter rzadziej, aż tak często tam nie publikujemy. No i na koniec oczywiście w programie, który czasami jest z dużym opóźnieniem, no tak jak mówię, 2 tygodnie mnie nie było, no ale dobra, do tego kwestii tych e-maili jeszcze na koniec wrócę. Czy firmom brakuje płynności? Rozmawiałem ostatnio z maklerem domu maklerskiego, który się specjalizuje w emisjach obligacji. No i powiem szczerze, że trochę mnie zamurowało, no bo wyobraźcie sobie, że łączna wartość publicznych ofert w tym półroczu to jest 1,1 miliarda złotych z tego domu maklerskiego, a łączna wartość publicznych ofert w zeszłym półroczu, pierwszym półroczu zeszłego roku to było 300 milionów złotych. Mamy prawie czterokrotnie więcej emisji publicznych, ale obroty na Catalyście są prawie że takie same. W zeszłym roku w tym samym okresie 1,08 miliarda złotych, teraz 1,17 miliarda złotych, to jest rok temu 6 milionów złotych dziennie, a w tym roku 6,5 miliona złotych dziennego obrotu. Swoją drogą, no, żenujące obroty na Catalyście, tak więc uważajcie, jak kupujecie obligacje korporacyjne, firmowe, bo Ta płynność na tym kataliście to tak trochę wygląda jak łuda, pewnie zależy które i tak dalej, ale no to nie jest proste, patrząc po obrotach, wychodzenie, jeśli obrót na wszystkich obligacjach, na całym kataliście dzienny to jest 6,5 miliona złotych, no to no bez komentarza to chyba nie muszę nawet tłumaczyć. To no niestety taki mamy rynek, nie ma tam za dużo tradingu. Myślę, że szybciej po stronie kupujących tam perełki można znaleźć, no bo jak ktoś ma nóż na gardle, a teraz popyt na kapitał na rynku jest bardzo dużo, to ja bym bardziej szukał po stronie drugiej, nie sprzedaży, tylko kupowania na kataliście. Uważam, że to jest dużo lepszy pomysł niż kupowania tego w emisjach publicznych. No ale to oczywiście decyzję pozostawiam Wam. Liczba publicznych emisji 25, wtedy 10, czyli też więcej, dwuipółkrotnie więcej. No duże różnice, no i od razu się nasuwa pytanie, czy firmom brakuje kapitału, bo zobaczcie, że WIBOR i Euribor średni z tych emisji obligacji ponad 10% w skali roku, no to plus koszty przygotowania i tak dalej, emisji, no to by znaczyło, że no naprawdę firmom brakuje kapitału. Wygląda to źle i nie wierzę, że firmy są w stanie w długim terminie funkcjonować na tak drogim kapitale. No chyba że inflacja za chwilę to dogoni i zdewaluuje te zadłużenie, ale no póki co nie widać tego nawrotu inflacji. Inflacja jest poskromiona, a firmy muszą płacić tak duże odsetki. No źle to wygląda dla firm. Może nic dziwnego, że takie spadki się zaczęły na giełdach i najpierw się zaczęło od polskiej giełdy. Może to jest jakiś papierek lakmusowy tego, co tam się dzieje. Tak jak Wam nieraz mówię, mam znajomego dużego gracza na rynku wynajmu samochodów dostawczych, ciężarowych. No i mówi, że no, biznes nie wygląda najlepiej w tym momencie. Firmy, w sensie biznes tych firm, którym on to wynajmuje, czy firmy budowlane masowo oddają, deweloperskie oddają te auta. Ja to widzę naprawdę w czarnych barwach, jeśli chodzi o rynek firm, zwłaszcza deweloperskich i całego rynku nieruchomościowego, mieszkaniowego, inwestowania w mieszkania, to dla mnie to już jest łabędzi śpiew teraz, łabędzi śpiew i ostatni gaszą światło w tym momencie, którzy kupują mieszkania inwestycyjnie, w miastach dużych zwłaszcza. Ale w mniejszych też to pewnie wszystko tak nie będzie za dobrze wyglądać. Miał być nawet dzisiaj temat nieruchomości, ale tyle się dzieje, że zabrakło miejsca. Powiem o tym za jakiś czas i powiem, co mam na myśli, jeśli chodzi o o nieruchomości, bo wiadomo, że krachu tam jakiegoś wielkiego to bym się nie spodziewał, raczej pewnie wieloletni zastój, ale w kontrze do drogiego pieniądza na rynku widzicie sami 10% obligacji. No, oczywiście też ich nie polecam, bo no, jeśli firmom brakuje płynności, no to co ma się za chwilę stać z nimi? No tam ryzyko nacięcia się, myślę, że gwałtownie rośnie, jeśli aż tak na potęgę się firmy chcą zadłużać. Coś tu jest po prostu nie tak. Temat numer 2, XTB znów pod ostrzałem, czy słusznie? No, pod ostrzałem. Co to są bucket shopy? Może nie wszyscy wiecie, to jest takie popularne określenie takich punktów hazardowych w Stanach Zjednoczonych, które były gdzieś tam, chyba to był XIX-XX wiek, XX chyba. Jesse Livermore, wspomnienia gracza giełdowego, bardzo szeroko opisywał o tym, jak zaczynał swoją karierę w bucket shopach. No i bardzo często porównuje się te bucket shopy de facto do obecnych market makerów, brokerów typu XTB na rynkach tych, nie wiem jak to nazwać, to jest OTC, to niby nie jest OTC, bo oni mają połączenie z rynkiem, no ale na tym rynku pozagiełdowym, o tak to należy ująć. No i na rynku pozagiełdowym jest właśnie XTB, no ale raz na jakiś czas jest nagonka na tego typu firmy. Nie od dziś wiadomo i pewnie wiecie to, że 80-90% inwestorów inwestujących na Forex i na instrumentach CFD traci pieniądze w długim terminie. No i w związku z tym co i raz regulatorzy no, zaostrzają te polityki. No, jakiś czas temu były te słynne regulacje ESMA zmniejszające dźwignię, zakazy reklam, promowania i tak dalej. No a tym razem Hiszpania, w której XTB ma aż 11% swojego przychodu, to Hiszpania odpowiada aż za 11% przychodu. No Hiszpania całkowicie zakazała reklamowania tam produktów forexowych i wczytałem się w ten zakaz i on jest naprawdę bardzo trudny do ominięcia, bo tam nawet nie można reklamować innych produktów, jeśli się ma w swojej ofercie CFD-ki i forex. No, wygląda to, jakby miał się skurczyć rynek XTB o 11% i bardzo szybko się pojawiły głosy, to co to jest dla XTB 11%, nie ma problemu, no ale wydaje mi się, że inwestorom otwierają się oczy. To nie chodzi tylko o 11% rynku, ale to są dwa negatywne zdarzenia. Po pierwsze 11% rynku, po drugie w cenach akcji był możliwy rozwój, ekspansja dalsza na tym rynku, której zdecydowanie nie będzie. Będzie kurczenie się i pewnie docelowo utrata z tych 11% pewnie w większości tak, tego rynku.
W długim terminie oczywiście, tak, jeśli nie będzie się można promować. No ale po trzecie i najgorsze, że to może być sygnał, że za chwilę kolejni regulatorzy, czy Hiszpania jeszcze bardziej przykręci śrubę i tak samo to było no, chyba z 10 lat temu ostatnio, jak XTB był notowany na wskaźnikach rzędu, nie wiem, cena do zysku 1 do 4, 1 do 3, 1 do 5, coś w tych okolicach. I zresztą na tej antenie byłem wielkim orędownikiem kupowania XTB, sami kupowaliśmy XTB. Była to świetna inwestycja, po prostu już spółka była tak dociśnięta przez regulacje i ograniczenia, że była notowana na bardzo niskich wskaźnikach. Wtedy zmienność była też niska i mówiłem wtedy, że już nic gorszego tej spółki raczej nie spotka. No a teraz wydaje się, że no trochę wahadło się przechyliło w drugą stronę i nie jestem jakimś zbytnim zwolennikiem kupowania tych akcji na spadkach. Ale jedna rzecz ratuje spółkę, o której będę za chwilę mówił, to znaczy moja prognoza co do wzrostu zmienności i co do spadków, dalszych spadków na giełdach. Zresztą na moim Twitterze obwieściłem te spadki parę dni temu, mówiąc o tym, że DAX, że DAX short. No ale oprócz DAX, pytaliście mnie też na Twitterze, czy inne rynki też, Stany też, jak najbardziej oczywiście. Ale to zaraz do tego przejdziemy. Te spadki zresztą trwają. No a XTB spadki i wzrost zmienności no zdecydowanie pomaga, więc może to trochę zamortyzuje ten negatywny wydźwięk. Może będzie jakaś okazja do zakupów, ale nie wydaje mi się, żeby było to tu i teraz. Indeksy wymazują wzrosty. No ja w ogóle jestem zwolennikiem teorii, że to wymarzą w tym roku wzrosty całe z tego roku. Ja wiem, że to jest bardzo odważna teza, bo S&P 500 musiałby spaść bodajże jeszcze chyba z 12-14%, nie pamiętam, sprawdźcie. Więc to bardzo odważna teza, ale uważam, że no, jeśli wzrosty miały być kontynuowane, to ten spadek nie powinien był wystąpić, to znaczy już zbyt była duża ufność w rynek, tak, i bardzo dużo się mówi o buy the dip, no i ten paradygmat się kiedyś musi wyłożyć. No, czy on się wyłoży już teraz, buy the dip? No już od bardzo dawno nie było większych spadków niż 2% na S&P 500. Widzę, że te nastroje, jeśli chodzi o wskaźniki nastrojów inwestorów, nie schłodziły się moim zdaniem jeszcze wystarczająco. No i ja jestem zwolennikiem spadków, zwłaszcza rynku niemieckiego, który moim zdaniem Niemcy przez najbliższe lata będą cierpiały na to, czego były beneficjentem przez wiele lat. To znaczy przez wiele lat Niemcy kosztem Hiszpanii, Grecji miały za niskie stopy procentowe w stosunku do ich gospodarki. No, Unia Europejska jest tworem która ma wspólną walutę, która de facto, zgodnie z zasadami tworzenia unii walutowych, nie ma prawa istnieć, to znaczy kraje są zbyt słabo dopasowane między sobą, jeśli chodzi o gospodarki, polityki monetarne, zadłużenia, inflację i tak dalej. To jest po prostu są zbyt rozległe unie walutowe. Większość unii walutowych w historii świata w ogóle nie przetrwało próby czasu. Nawet unie walutowe krajów skandynawskich, które były dużo bardziej zintegrowane, nie przetrwały próby czasu, więc ta euro się trzyma oczywiście siłą woli politycznej, bo tak naprawdę w 2012 roku ta waluta powinna była przestać istnieć. I my mamy od tamtego roku bardzo duże niedopasowanie, to znaczy Niemcy miały zbyt niskie stopy procentowe, faworyzujące Niemcy, jeśli chodzi o ekspansję gospodarczą, no bo niskie stopy procentowe kosztem innych de facto gospodarek powodowały, że stopy procentowe były dla gospodarki Niemiec zbyt niskie. Z kolei dla innych gospodarek, jak Hiszpania, Grecja, no te stopy były za wysokie, dlatego te kraje, nie mając własnej polityki pieniężnej de facto do końca, nie mając własnej polityki monetarnej, nie mając własnej waluty, nie było tych mechanizmów dostosowujących się, no bo co się dzieje, jeśli jest kryzys? Waluta się osłabia, mamy nagle bardzo konkurencyjny eksport, kraj zaczyna więcej eksportować, bo jego towary są tanie i dochodzi do mechanizmów samoregulujących i gospodarka wychodzi z recesji. No a Hiszpania i Grecja, Włochy, może trochę w mniejszym stopniu, borykały się z tym, że nie doszło do osłabienia waluty, bo nie miały swojej waluty, nie doszło do obniżenia wystarczającego stóp procentowych z opóźnieniem później, tak. No i ten proces wychodzenia wtedy z kryzysu jest dużo dłuższy, a teraz uważam, że sytuacja się odwraca i Niemcy będą z kolei, to Niemcy potrzebują teraz pomocy z niższych stóp procentowych, cała reszta Unii, gospodarka ma się trochę lepiej, a przemysł automoto no jest w tragicznym stanie, tak jak zresztą Wam zapowiadam od wielu, wielu miesięcy, pokażę Wam <laughs> dzisiaj, co się stało z niektórymi spółkami. No to po prostu jest no, tragedia, tak? I tam jest wodospad na niektórych spółkach, zwłaszcza na Stellantisie, o którym Wam od jakiegoś czasu mówię. Tam wczoraj spadki sięgnęły bodajże 10%, więc no, wygląda to źle dla gospodarki niemieckiej, to całe uzależnienie od Rosji i tak dalej. I Niemcy potrzebują niskich stóp procentowych w tym momencie, a cała reszta Unii Europejskiej nie ma się aż tak źle jak Niemcy. No i taka moja teza, że no Niemcy mogą cierpieć na tę chorobę, na którą wcześniej cierpiała Grecja i Hiszpania. No.
No ale to oczywiście nie jest jedyna przesłanka do spadków. Wydaje mi się, że cały rynek już był mocno przegrzany, na tyle przegrzany, że no, jak można było przypuszczać, no, ja obstawiałem, że no, w wakacje trzeci kwartał jest zazwyczaj słaby i wszystko wskazywało na to, że doszło do przegrzania, ale te spadki nie nadchodziły. Trzymaliśmy się z boku, no ale w pewnym momencie no, już widać było, że to stoi na krawędzi. Oczywiście możemy się mylić, tutaj są obligacje, które trochę... Oczywiście mamy wzrost rentowności, ale one nie są jakieś tak drastyczne, żeby upatrywać tylko w tym powodów tak dużych spadków. To nie to. No i kiedy oczekiwać odbicia na giełdach? No to jest bardzo proste. Nie wiem, czy to jest aż tak bardzo, <laughs> czy nie wiem, czy to jest aż tak proste, ale chyba i stawiam tę tezę, że wracamy do tych kółeczek, o których wam mówiłem chyba z 2 lata temu, kiedy rynek wpadł w taką pętlę, takie moje słynne, może nie słynne, u mnie w głowie słynne kółka, to znaczy sprzężenia zwrotnego, czyli rynek akcji spada, wtedy rósł, tak? I rynek się przyzwyczaił do coraz niższych stóp procentowych, teraz będzie spadał, rynek w końcu zacznie na obligacjach wyceniać osłabienie gospodarcze. Jak zacznie wyceniać osłabienie gospodarcze, to obligacje zaczną spadać, czyli obligacje zaczną spadać, czyli rentowności zaczną rosnąć i to już się dzieje, tak? Obligacje zaczną rosnąć, czyli rentowności zaczną spadać, czyli to, co się nie dzieje właśnie, tak? Bo i dopiero wtedy, tak, giełdy zaczną odbijać w oczekiwaniu na obniżki stóp procentowych. Ale to absolutnie się nie dzieje w tym momencie, bo rynki spadają, ceny, indeksy spadają, a obligacje, rentowności obligacji rosną, czyli obligacje spadają i to, czyli nie ma jeszcze tego grania pod to, że już jest osłabienie gospodarcze. Także póki co ja nie widzę tutaj możliwości dla jakiegoś gwałtownego zawrócenia tych spadków i ta strategia buy the dip może wam poharatać palce, uważajcie, zwłaszcza że te nastroje inwestorów wcale się jeszcze nie są w rejonach strachu, są dalej w rejonach neutralnych. Zeszły oczywiście z ekstremalnego optymizmu. No i tu mamy ten rzeczony DAX. WIG20 sobie spada szybciej niż DAX. No, wynika to stąd, że bardzo często inwestorzy, duzi inwestorzy instytucjonalni, fundusze inwestycyjne duże na całym świecie najpierw wyprzedają aktywa mniej płynne, a dopiero później bardziej płynne. No, strategia jest bardzo prosta, odwrotna, jak ktoś ma ekspozycję, taki JP Morgan, Morgan Stanley, nie wiem, Goldman Sachs mają ekspozycję na wszystkich rynkach na świecie, no to jest logiczne, że najpierw wychodzimy na mniej płynnym rynku polskim, a później dopiero na amerykańskim, no bo to rynek polski chodzi za rynkiem amerykańskim i go naśladuje. I osłabienie koniunktury w Stanach powoduje, że ten WIG czy WIG20 spada, więc osłabienie koniunktury w Stanach, czyli wysypanie tych spółek, sprzedaż tych spółek w Stanach spowodowałby, że rynek polski też by się za chwilę załamał, więc jaki jest sens sprzedawać najpierw w Stanach, albo równolegle, albo lepiej najpierw na mniej płynnym rynku, a nawet jak się sprzedaje równolegle, no to jeśli się sprzedaje równolegle, a jest rynek jeden mniej płynny, a miało się tam dużą ekspozycję, no to on będzie reagował bardziej. No i to uważam, że miało miejsce w ostatnim czasie i dlatego uważam, że te spadki są bardzo mocne fundamentalnie, bo już dosyć dawno nie było takiej sytuacji, że najpierw rynek polski spadał, a dopiero po nim kroczył amerykański, a to jest typowy sygnał dla sytuacji, w której to duzi inwestorzy międzynarodowi wychodzą, bo jeśli to są mniejsze przetasowania, to wtedy nie dochodzi do tej sytuacji. Jeśli mniejsi inwestorzy, jakieś polskie TFI sprzedają akcje, no to raczej nie mają aż tak dużej ekspozycji, żeby ruszyć też rynkiem amerykańskim, czy nawet polskim, no pewnie tutaj bardziej, ale nie aż tak dużym stopniu jak kapitał zagraniczny. No i tutaj widzimy obligacje, rentowność obligacji niemieckich z kolei, no tu już mamy spadki, no ale tu poziomy, z których spadamy, nie są aż tak wysokie jak w Stanach, no więc tutaj jest trochę większa nadzieja, ale to potwierdza tylko, że no coś niedobrego się dzieje z gospodarką niemiecką. No ale te poziomy dalej dalekie od tych dołków z grudnia i to absolutnie nie, jak dla mnie nie świadczy o tym, żeby miało to już zatrzymać sytuację. No a tu rzeczony Automotive Stellantis, proszę bardzo, no to świetny call, wydaje mi się, wam zrobiłem, bo te spadki, odkąd o tym mówimy, no to już, nie wiem, ze 20%, może więcej. I mamy oprócz tego Renault, ogromne spadki, tak, ogromne problemy sektora automotive. No i Tesla, no Tesla wyciągnięta tutaj w górę na fali oczekiwań co do branży AI Tesli i zapowiedzi zwiększenia produkcji najtańszych aut, więc ona ku mojemu zdziwieniu pomimo fatalnej koniunktury na rynku próbowała się tak dokleić w pewnym sensie do innego sektora, ale jak widać, no, co się odwlecze, to nie uciecze, albo co ma wisieć, nie utonie, albo co ma utonąć, nie będzie wisiało, tak chyba bardziej można by było powiedzieć w tym przypadku. Widzimy klasyczną wyspę odwrotu, tak można by powiedzieć, jak ktoś wierzy w analizę techniczną. No, piękna wyspa, już rzadko się tak zdarza, tak nie jestem fanem, jak wiecie, analizy technicznej, ale wygląda to zacnie. No i rynek kryptowalut, który No, oderwał się od jakiegoś czasu od rynku tradycyjnego. Moim zdaniem to jest łabędzi śpiew chwilowy, że ja oczekuję spadków na rynku krypto. Nie wierzę w takie oderwanie od fundamentów. No i mamy Bitcoina, który no na razie to są bardzo małe spadki, ale dla mnie to bardziej świadczy to o tym, że spadki na giełdach dopiero się rozpędzają, niż o tym, że to Bitcoin jest taki mocny. On za chwilę dogoni, spokojnie. Dla mnie to jest papierek lakmusowy do tego, że giełdy mają najgorsze przed sobą. Aczkolwiek w przypadku Bitcoina zastanawiające jest, że dlaczego on nie poszedł pierwszy. To znaczy, no wydaje mi się, że jednak te wyjścia inwestorów powinny być, jeśli duzi gracze wychodzą, powinny być najpierw na mniej płynnych rynkach, ale no inwestorzy instytucjonalni nie są aż tak bardzo aktywni na rynku kryptowalut i może to jest ta odpowiedź, a może doszło do jakiejś manipulacji. No w każdym razie no dosyć ciekawa sytuacja. No i tutaj moja ulubiona mapa likwidacji pozycji, czyli gdzie mamy wsparcia, gdzie opory. Oczywiście nie techniczne, bo ja w to nie wierzę, ale to mamy zaznaczony wykres, to jest akurat z Binance'a, wykres tego, gdzie są likwidacje pozycji, to znaczy gdzie inwestorzy będą zlikwidowani, jeśli ich pozycje nie będą dobrymi pozycjami, będą w zbyt dużej stracie. No i widzimy tutaj poziomy likwidacyjne i widać, że sprytnie ludzie ustawiają, to znaczy widać, że inwestorzy już nie ustawiają tych swoich likwidacji tuż nad szczytami, tylko oddalają się trochę, czyli no tak trochę nauka taka, że wcale te wszystkie takie teorie, którzy różni guru krypto, tak jak oglądam, mówią o tym, żeby sobie te stop lossy trochę oddalić od szczytów, żeby nie być wyciętym na jakimś squeezie, no to widać, że wszyscy się tego słuchają, no i jest gra tłumu i wydaje się to właśnie złą strategią. No ale co jest dobrą strategią? Wchodzenie przeciwko tłumowi, czyli jeśli likwidacje by były tutaj na poziomie, to jest mniej więcej poziom 64,5 tysiąca dolarów, tak, tutaj mamy poziom likwidacji, no to raczej jest bardzo dobry poziom do wchodzenia w krótkie pozycje. A to, że rynek miałby się tutaj zatrzymać, to jest prawie że niemożliwe. Tutaj nie widzimy żadnych większych poziomów likwidacji. Rynek musi iść w kierunku likwidacji. No i te likwidacje, jeśli chodzi o długą stronę rynku, zaczynają się dopiero od 63 do 64 tysięcy, także poziom, przedział między 63 a 64 tysiące i to bardziej wskazaniem na 63 tysiące, no to biorąc pod uwagę poziomy likwidacji wydaje się nieuchronnym i to uważam, że w dosyć szybkim terminie, a później ja uważam, że lecimy dalej pod 60 tysięcy i mamy rynek Ethereum, mój ulubiony, ponieważ nasza aplikacja brightpool.finance jest póki co tylko na Ethereum. No i na Ethereum mamy też spadki. Tutaj mamy też pozycje likwidujące spekulacje na Ethereum. No i tutaj widzimy największą kumulację z likwidacji na Ethereum przy dalszych spadkach w okolicach 3140-50 dolarów. No i to nieuchronnie rynek moim zdaniem powinien tam zmierzać. Zresztą zobaczcie też, jak duży nawis podażowy z prawej strony, będzie ciężko rynkowi wchodzić pod górę i te poziomy likwidacji bardzo mocno rozstrzelone. Tutaj nie ma aż tak dużych kumulacji, także spadki do 3100 tam 40 chyba dolarów też w krótkim terminie wydają się nieuchronne. A biorąc pod uwagę to, że ten ETF chyba się już trochę ograł i biorąc pod uwagę, że coraz więcej ludzi będzie kapitulowało, jeśli chodzi o halvingi Bitcoina, bo dla przypomnienia było bardzo dużo gry pod to, że jest halving, że po halvingu rośnie i miało rosnąć w ciągu od 1 do 6 miesięcy po halvingu. No, średnio to wygląda. Są nawet memy takie, gdzie się pokazuje, jak halving kiedyś, halving teraz, więc wygląda to słabo i ja uważam, że na Ethereum testowanie z powrotem poziomów poniżej 3000 jak najbardziej powinien mieć miejsce. No i ostatni temat, właśnie wracamy do zaproszenia, jeśli chodzi o bazę mailingową. Jeśli chcecie mieć informacje wcześniej, zapraszamy. A jeśli chcecie dołączyć do naszej grupy zakupowej, bo tak jak mówiłem, po prostu już zacząłem robić research w tym temacie i wygląda na to, że to się uda, to znaczy, bo tłumaczyłem Wam w zeszłym odcinku, że ja bardzo często negocjuję różne transakcje, deale z brokerami, mówiąc o tym, Rozmawiając z nimi o tym, że mamy duże wolumeny, duże wpłaty będą, no to jeśli dołączymy do tego jeszcze Was, zbudujemy większą grupę zakupową, to te negocjacje będą bardzo prostsze, Wy dostaniecie takie same warunki jak my, nam dzięki temu będzie lepiej i taniej się handlowało, my mamy korzyść z lepszych warunków, bo dużo tradujemy, Wy macie też lepsze warunki, większe szanse zarobku. Wydaje mi się, że bardzo fajny deal, nie chcemy żadnych prowizji, żadnych IB-ków i tak dalej, to zamiast tych właśnie prowizji, IB-ków i nie wiadomo czego, no to możemy wtedy rozmawiać z brokerami, słuchajcie, przynosimy jako grupa zakupowa, jesteśmy bardzo dużą grupą i możemy mieć duże wolumeny, nie chcemy za to żadnych prowizji, dajcie nam jakieś super warunki i moja korzyść jako funduszu z tego będzie wystarczająca, żeby to robić i taki win-win chyba i dla Was, dla nas, więc jeśli ktoś też tym jest zainteresowany, to także zapraszam inside@solutionone.eu, a w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się, nie wiem teraz kiedy, bo będzie przeprowadzka tutaj biura Comparic, to śledźcie nasze social media, Twitter Solution One Fund albo Tom Piwon, mój prywatny, i damy znać, kiedy będzie następny odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia.